Dzień dobry. Mama z Kajtusiem przyjechali do nas do Nowego Wilkowa wczoraj. Na razie zamieszkali na wybiegu dla dziadków. Tutaj mają po prostu spokój i powolutku, na spokojnie, w swoim tempie mogą dochodzić do siebie. E, Mama Kajtusia jest w miarę spokojna. O, przyszła do mnie pierwszy raz. Ale jak widać, zobaczyła, o co chodzi i postanowiła sobie pójść dalej. Natomiast Kajtuś, jak to każde małe dziecko, jest bardzo ciekawski. Teraz akurat nie podchodzi, ale on właśnie gdzieś sobie poszedł zwiedzać. Natomiast przychodzi czasami do nas. O, o już mama nadchodzi. Nic się nie bój, nic nie zrobi dzidziusiowi. Zobaczymy, może podejdzie. Może podejdzie maluszek. No chodź. O, na razie. Na razie ma inne wizje, ale biega sobie. No chodź, chodź, pokaż się. O, przyjdzie czas, kiedy będzie na pewno podchodził. E, bardzo chcieliśmy Państwu podziękować za pomoc w uratowaniu Kajtusia i mamy. No i na pewno będziemy zdawać relacje, jak sobie dają radę. Za jakiś czas y, pójdą do stada na pewno, do innych osiołków, ale na razie niech powolutku tutaj w spokoju z dziadkami dojdą do siebie. Dziękujemy bardzo i do usłyszenia.